Mówiłem wam osiem miesięcy temu, że będzie bardzo, bardzo blisko. I jest bardzo blisko. Bardzo się cieszę z tego, że wygrałem pierwszą turę, ale dużo, dużo pracy przed nami. Potrzebna jest pełna determinacja. Potrzebne są wasze głosy. Potrzebne jest przekonywanie wszystkich. I jestem przekonany, że wygra cała Polska. Kochani, przede wszystkim chciałem serdecznie podziękować. Najpierw chciałem podziękować mojej żonie. Dziękuję ci bardzo, Gosiu. Chciałem bardzo podziękować moim dzieciom, mojej rodzinie, ale przede wszystkim chciałem podziękować wam wszystkim. Wszystkim, którzy oddali na mnie głos. Dziękuję wam bardzo. Chciałem podziękować za każdy baner, za każdy uścisk dłoni, za każdy wpis w internecie, za waszą ciężką pracę, bo gdyby nie ciężka praca tysięcy wolontariuszy, gdyby nie ciężka praca wszystkich tych, którzy się zaangażowali w kampanię wyborczą, no i gdyby nie wszyscy ci, którzy oddali głos, nie byłoby tego pierwszego miejsca. Dziękuję wam bardzo. Ale ten wynik pokazuje, jak musimy być silni, jak musimy być zdeterminowani, ile jeszcze pracy przed nami, którą zaczynamy już dzisiaj, żeby wygrać wybory prezydenckie. Wiadomo było to od samego początku i dlatego wszyscy musimy tę ciężką pracę i wysiłek włożyć w to zwycięstwo, a wtedy wygra cała Polska.